Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Enter Game Nostale. Wita się z wami Sachir, a także nasz kurczak i coś tu lata sobie, nie wiem co to jest, sobie lata tak fajnie. Sobie lata. Zakończyliśmy tam misyjki sobie ostatnio, fajnie. Jakaś nowa umiejętność. Uderzenie z obrotem. Jakieś uderzenie z obrotem. Zamach bronią. Weźmy to tu. Zobaczmy. Mogę nawet przewijać, ale fajnie. Okej, tutaj sobie możemy założyć, tylko gdzie to tu jest. O, to tutaj. Poziom 1, potrzebny przedmiot, dziewiąty poziom. To nic nie daje. Cena jakaś duża. Nie wiem, może pewnie coś tam daje. O, trzeba zamienić sobie tą kurę i na owieczkę. Ja chcę ją. Jak tu włączyć ją? Ona ma pierwszy poziom. Ja myślałem, że ma już jakiś poziom piąty czy coś. To nic. Co to jest? Nie wiem. Ale my mamy nos obóz, nos dwa. No, taki można obejrzeć film nawet. O Jezu, coś włączyłem. Witam was wszystkich z powrotem tutaj w Nostale. Jednak nie będziemy klikać. Mówię wam, nie klikajcie tutaj jak nagrywacie, bo się wyłącza gra. Po prostu Nostale przestał mi działać. O, to można jakoś... O ty, to można włączyć. Walka wręcz, obrona 1. Atak dystansowy, obrona 3. A to? Obrona 1. Ty, to jest lepsze. Zbyt przydatne. Ochrania głowę przed silnymi atakami. Ja to założymy.
Co ja mam tu robić? Zapomniałem, co za misję miałem tam. Stwórz złoty naszyjnik przy pomocy narzędzi do produkcji akcesoriów. Aha. Ile tych przedmiotów? Wytwórz. O ty, to trzeba ten dać, a ja to założyłem. Wytworzyć, potwierdź. On tańczy przy tym. Jaki bezsens. A ja to założyłem. Haha, to wspaniałe akcesorium, ale niestety akcesorium nie jest bardzo użyteczne. No fajnie, to po co ja to robię? Prawdziwa moc akcesorium tkwi w dodanych do niego opcjach. Soraya z domu młody jest ekspertem w tej dziedzinie. Udaj się do niej, jeśli chcesz wiedzieć coś więcej. To pójdziemy do niej. A jak to nic nie ma? No ej. Jeszcze na 14 poziom, kiedy ja mam 9. Na co mi takie itemki? Dom młody. No hej. Witam, ładna pogoda, prawda? A, nigdy się nie zmienia. Nie taka ładna jak ty. Tak, Mimi mnie przysłała. Rumieni się. Przybyłeś więc, aby zasięgnąć informacji o wzmocnieniu. W moim sklepie możesz kupić przeróżne akcesoria i wzmocnić celonem. Każdy nowy klient otrzymuje w prezencie celon. Możesz wzmocnić swoje akcesoria w moim sklepie, skorzystasz w tym momencie z moich usług. Czy może wolisz wrócić później? No teraz bym wolał, mówię. Póki wiemy, o co chodzi. Gdzie to włożyć? Tu kolejny samouczek mi wyskoczył. Aha.
No ale gdzie to nacisnąć? Ach, poszukiwaczu przygód, czy mógłbyś wyświadczyć mi małą przysługę? No pewnie. Mam dużo do roboty, nie mogę wyjść. Może zanieść ten zestaw obiadowy trenerowi Calvinowi. On jest tak zajęty, że czasami zapomina nawet o obiedzie. Trudno, zginie. Jeśli nikt nie będzie się o to troszczył, jego zdrowie może się pogorszyć. Oczywiście, postaram się dostarczyć ten obiad do Calvina jak najszybciej. A co ma na obiad? Ach, przy okazji nie musisz mu mówić, że to ja cię przysłałam. Dlaczego? No cóż, nie ma jakiegoś konkretnego powodu, po prostu nie ma takiej potrzeby. Czemu, czemu, czemu? Nie bądź taki ciekawski, jak to? To pytanie jest tak ją zdenerwowało. Ale ja chcę ten obiad. No, jak to z tej mody? Nie jesz już tego, prawda? Chciałem zobaczyć, jak to się używa, kurde. Dobra, zanieś mu ten obiad. No weź mi to. Tu mam jakieś itemy, bo... Fajnie było, gdyby na mapie mi pokazywało, gdzie co i jak. Mogę to powiększyć? O ja, mapy wszystkie mi się pokazały. Fajne. Chcę tu zobaczyć, co tu jest. To już czas obiadu? Czas biegnie nieprawdopodobnie szybko. Dziękuję ci bardzo. To nie ode mnie. Tak przypuszczałem. To jest prezent Sorai. Mam rację? Tak, to jest to, skąd wiedziałeś. Nie bądź taki zaskoczony, że od jakiegoś czasu nie wiem o hojności Sorai. Naprawdę ona nie chciała, żebyś się dowiedział. Wygląda na to, że wprawiłem cię w zakłopotanie. Wybacz, proszę. Aby znowu było dobrze, udzielę ci pożytecznej porady. Dobrze zgadłeś, jestem lekko zażenowany. Ale nie musisz mnie przepraszać, możesz mi w zamian doradzić. Już dobrze, oczekuje się nawet ode mnie, że wydam rozporządzenie i udzielę porad poszukiwaczowi przygód. To jest jedna z usług, która oferuje wojownikom NosVille. No dobrze, i tak już powiedziałem za dużo. Rozpocznijmy trening. On podniesie twoje zdolności. Przypominasz sobie podstawowe umiejętności, których dopiero się nauczyłeś? Te zdolności są dodatkową wiedzą, która wzmocni twoje podstawowe umiejętności w walce.
To samo nie można dawać jednocześnie. No super. Kolejny samouczek. Twój poziom profesji został podwyższony. Jest! Mam 10. Jesteś? Malcolm X przed chwilą cię szukał. Proszę, możesz pójść do niego i spytać, o co chodzi. Zara. Ja tu się uczę umiejętności. Ty masz jakieś tu umiejętności? Jest nauczona, jest nauczona, jest nauczona, jest nauczona. Poziom profesji jest za niski, niski, niski. No okej. Okej, idziemy do Malcolma. I nadal ciekawie, jak to założyć. Gdybym wszystko czytał, to bym wiedział. Okej, gdzie on tu jest? Czemu tak krzywo idziesz? Malcolm, słucham cię. Cześć, Malcolm. Mentor Mimi wysłała mnie do ciebie. Jak leci? Pomału. Rozmyślanie. Malcolm, jak leci? On znowu jakiś nieoswobodzony. Ach, w końcu jesteś rzeczywiście. Chciałbym cię o coś poprosić. Mam mały problem, rozpaczliwie potrzebuję twojej pomocy. Co powinienem teraz dla ciebie załatwić? Jako alchemik tej wioski moim zadaniem jest zaopatrywanie podróżników w nowej mikstury. Aby zrealizować to zadanie, muszę wyprodukować 100 mikstur w ciągu dnia. Brak mi jednego istotnego składnika. Chcesz, abym to ja podjął się tego zadania i dostarczył tobie te składniki? Tak, dziękuję. Malcolm, abym mógł dostarczyć tobie te składniki, powiedz mi, co to za składnik, gdzie mogę je znaleźć. Tak, tak. Aby zdobyć potrzebny materiał, musisz załatwić wampiry. Potrzebowałbym troszkę więcej szczegółów. Gdzie mogę znaleźć te wampiry? Gdzie idź na północ, na północ. Więcej pytam, tym bardziej niecierpliwy się robię. Teleportacja? O.
To są wampiry, nie, to jest strączek groszku. Znów do czasoprzestrzeni? Modne okulary. Ekstra. Start. Tylko to wyłączymy może. Potwierdź. No i zaczynamy. Dwie drogi, jedna z nich to na pewno pułapka. Zdecyduj się. Wygląda, jakbyś się śmiały z kogoś. Uwaga, wrogowie. Jakiś obrót zrobimy teraz. O Jezu. Chodź tu. Bitwa tęczowego kryształu rozpocznie się za 30 sekund. Nie wiem, o co tu chodzi. Ja nie wiem, co ten obrót dał. Zabij go. Bitwa tęczowego za 5 sekund. Zabijaj wszystkie potwory. Szybko ujdźmy stąd. Kolejne. Walka. Bij go. Kolejny wampir, trzeba go załatwić. Załatw go. Szybko, szybko, szybko. Zabiję wszystkie potwory. No to lecimy dalej. Moja kura ma pół życia. Znowu to samo, szybko tu odbierzmy to. No bij go!
Groźny wampir jakiś. Zabije mi kurę zaraz. Jakiś R wziąłem, nie wiem co to jest. Dalej, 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 dalej. O przyjemnym zapachu, delikatny i jasny. Jest, udało się. Zakończyliśmy misję. Tajemnicza skrzynia, weźmy tą, nie wiem, którą, tą. No weź to! Jakieś problemy to ma jakieś, nie wiem. Będę się męczył z tym pół godziny, a cicho jest. A co to jest? Nausznik i proca. Na 12 poziom. Ekstra. Okej, ale zakończyliśmy tą czasoprzestrzeń. Cieszmy się. Możemy wrócić do Malcolma w tą stronę. Co to jest? Trawa. Trawa. Miękki strączek groszku. Ekstra. Co tu daje? Daleki atak zwiększony o 2. To możemy założyć? Czemu nie mogę tego założyć? Dobra, tu jest wejście. Idziemy dalej, a to jakieś nauszniki. O. Te uszy przylegają do uszu, z pewnym prawdopodobieństwem chronią przed krzykiem mandry.
Nie wiem. Ale niech będą. Mam iść do niego, do Malcolma. Okej. Chodź tu. Baw, już wróciłeś. Myślałem, że się nadal będzie rozmyślał. Nie ma za co. Ach, przy okazji. Potrzebujesz teraz wszystkich owoców? Co? Załatwiałem te owoce w najtrudniejszych warunkach, a ty nie potrzebujesz ich wszystkich. Przykro mi, ale zamówienie zostało anulowane, ponieważ jest już przeterminowane. Możesz także wziąć przeterminowany dodatek, jeśli chcesz. Jako rekompensaty i w podzięce za wysiłek przyrządzę dla ciebie napój rewitalizujący. Hej. No hej. Tak, ktoś mnie wołał. Hej, tutaj, to ja cię wołałam, Ewa z marketu NosVille. Ach, daj mi chwilkę, Ewa, zaraz do ciebie przyjdę. Już idę, Ewa. Przykro mi, że cię tak pilnie wezwałam, ale martwiłam się, że już zapomniałeś o wsi. Dlaczego jesteś w takim pośpiechu? W jakim zadaniu mogę być dla ciebie pomocny? Opowiadano mi coś o dodatkach. Jakich dodatkach? Do obiadu. No cóż, dodatki, których potrzebował Malcolm. Powinieneś pomóc Malcolmowi zbierać dodatki, żeby mógł produkować swoje napoje. To prawda i co? Też potrzebuję mnóstwa dodatków. Obecnie jestem zbyt zajęty, nie mam czasu, by zbierać samodzielnie. Tak właśnie myślałem. Nie możesz po prostu kupić na rynku we wsi swoich dodatków, zamiast zbierać się samodzielnie? Żartujesz sobie? To jest jedyne miejsce, w którym mieszkańcy mogą kupić dodatki. Nie, miałem na myśli co innego. Nie, już nieważne. Tak więc potrzebuję następujących dodatków. Małych fasolek, 5 sztuk powinno wystarczyć. Małe fasolki z groszku, będziemy bili groszki. Zrozumiano, udam się od razu w drogę i załatwię ci dodatki. Gdzie teleport? Nie ma teleportu? Godność zwiększona o 50. Gdzie ja to mogę wszystko wyczytać? Aha. Tu są zadania, tu jakiś mamy mini-land. Nie wiem co to, komunikator. Czarny. Aha, opcje systemowe. Nos Market. O Boże. Wyjście. Może być atakowany przez wrogów. No i nie doczytałem.
Przewodnik po grze. Wiadomość. Paczka jakaś. Wejście. Mogę coś napisać? Coś. Fajnie. Ogólne, szept, rodzina, grupa. Dobra, fajnie, zupełnie. Fajnie wiedzieć. Dla wszystkich. Tu mogę nacisnąć. Ok, mamy 11 level. To są 12. Ok. No ale raczej byśmy zakończyli odcinek na tym. Patrzcie, tu jest teleport. Wybierz miejsce odrodzenia. Nie wiem, musimy tam się udać. Mamy 11 level. No i to było na tyle w tym odcinku. Zbieraniem fasolek zajmiemy się w kolejnym. Tylko sobie dojdziemy. Aby rozdzielić przedmioty, przytrzymaj Ctrl i przyciągnij je. Aha, no fajnie. Tutaj się gdzieś ktoś bił z fasolką. Z groszkiem. Fasolką. To jest groszek. Okej. Groszkiem czy fasolką zajmiemy się w kolejnym odcinku. Na razie byłoby tyle. Odpoczynek. Dziękuję za oglądanie. Cześć.